Witam Cię serdecznie, z tej strony Weronika. Nagrywam przekaz, po prostu przekaz, który chce teraz popłynąć do Ciebie. Tutaj nie będzie wyboru grup. Po prostu jeśli trafiłeś, trafiłaś na ten film, posłuchaj i odbierz tutaj wiadomości dla siebie, wskazówki. Wyjęłam te dwie karty, bo przyciągnęła mnie ta talia. I pierwsze, co mi przyszło, kiedy zobaczyłam, to, że teraz jest taki czas, gdzie zostajesz uwolniony od karmy lub sama, sam świadomie uwalniasz się albo korzystasz z tego prawa karmy, dając dobro, myśląc dobrze, bo jeśli tak działasz, to będzie w Twoim życiu po prostu lepiej. No i poprzez to uwolnienie się od negatywnej karmy mogą Ci zostać jakby ujawnione Twoje ukryte talenty, Twoja wewnętrzna esencja i przez to właśnie, że przez to oczyszczenie, które się zadziewa albo się zadziało, masz większe połączenie ze sobą, z intuicją i z tymi swoimi darami. I dzięki temu będą się pojawiać u Ciebie okazje, by świecić tym swoim wewnętrznym blaskiem, tą esencją, którą masz w sobie, a która była teraz przez cały ten czas, być może nawet przez całe Twoje życie, przez większość życia przykryta jakąś negatywnością, jakąś negatywną karmą, czy to karmą z tego życia, czy z jakichś poprzednich żyć, to nieważne, jakby to się już kończy i jakby zaczniesz wybierać swoje własne przeznaczenie, kreować swoje własne przeznaczenie.
Piątka to jest konflikt. Piątka buław. Konflikt, rywalizacja, jakieś starcia z innymi, walki, czy to na zewnątrz, czy to wewnętrzne. Co o tych walkach? O tych walkach paź wyszedł, paź emocji, paź kielichów. Tutaj nie masz walczyć, tylko czuć. Masz być tą wrażliwą, kochającą istotą, którą chcesz, którą pragniesz być, bo no nie musisz walczyć. Jest jeszcze paź buław. Jak to ułożyć, żebyście widzieli? Wrażliwość. Pierwsze, co mi się tutaj podkreśla, a drugie to pewność siebie, charyzma i działanie z pasją. I jeżeli pozwolisz sobie być tą wrażliwą istotą, przestaniesz walczyć, to tworzenie, cokolwiek tworzysz, czy to będzie związek, czy to jakiś projekt, czy to nawet ty sam, twoje życie ogólnie, samopoczucie będzie takie, jakie chcesz. I słyszę tu jeszcze coś takiego, że konflikt między tym, co robisz, a tym, co czujesz. Co na ten konflikt? Na ten konflikt wyszła mi stabilność finansowa, ale ta karta też ma różne, różne inne aspekty. Mówi o pokochaniu siebie, mówi o tym, żeby nie trzymać właśnie tych pieniędzy, tego, co masz w ogóle tak przy sobie kurczowo, tylko żeby to trochę puścić i dzielić, bo przez to nie ma tego przepływu.
No i jest tutaj jeszcze ten król. <laughs> Gdzie mam układać? Dobra, tu będzie widać. Etap pazia, czyli paziem jest ktoś mniej dojrzały, ale to nie musi chodzić o dojrzałość w sensie wieku, tylko taką życiową. Z pazia idziecie do króla, do spełnienia, do obfitości, do takiego rozgoszczenia się wygodnego w swoim życiu. Zasiadacie po prostu na tym tronie swego życia jako król, królowa, bo to nie musi oznaczać wcale mężczyzny, to jest po prostu energia karty króla. No i czuję tutaj taką radość, spełnienie, satysfakcję. Bycie dumnym z tego, co się robi, co się zrobiło, z tego swojego życia. Czyli co, odchodzicie od tych konfliktów i przechodzicie w stabilność króla. I może właśnie ta młodzieńcza energia tutaj będzie w waszym życiu, ale nie będzie to właśnie coś niedojrzałego, a po prostu, jak to powiedzieć, będziecie dojrzali, ale tacy witalni, radośni. Będziecie mieć taką świeżą, lekką energię. Na pewno widzę tu dla Was spełnienie i satysfakcję. Przyszedł jeszcze rycerz emocji, czyli ktoś taki romantyczny, dobry, uczuciowy, pełen miłości. I to jest osoba, która chce się tą miłością dzielić. Tu jest takie otwarcie się na moc swoją, na tworzenie swojego życia, na obfitość, na większe czucie, na wiarę w cuda, na duchowość, na kreatywność, na działanie. I to już nie będzie takie w braku, nie będzie w konflikcie.
Ale czy tu jest jakaś rada jeszcze? Jak to zrobić może? Czy coś jest tu do zrobienia? Generalnie to wyszło mi tutaj zwycięstwo, sukces. Tak czy siak, cokolwiek nie zrobicie, mam wrażenie, że będzie ten sukces i dojdziecie do tego momentu, gdzie poczujecie się jak król. Mamy jeszcze dwójkę, więc dwójki też mogą mówić o tym, że są jakieś drogi, różne drogi. I jakąkolwiek nie wybierzecie, to i tak będzie dobrze. Ale też takie coś mi teraz przyszło, że droga jest jedna taka, żeby czekać i czekać, aż się coś wydarzy i się, nie wiem, tęsknić za czymś, a druga droga jest taka, żeby działać i już teraz dostrzegać szanse, dostrzegać drobne, piękne, małe rzeczy. To, że ten świat jest otwarty, stoi przed wami otworem, że to zwycięstwo jest w waszej energii, to spełnienie, ta obfitość, miłość. I tu jest ważne tak, żeby tworzyć, żeby pozwolić sobie na czucie, na te uczucia, na okazywanie uczuć. Podążaj za głosem serca, za namiętnością, za pasją, za tym, do czego ciebie ciągnie, przede wszystkim za tym, co ciebie uszczęśliwia. To jest zawsze <laughs> dobra droga. Pozwól sobie na trochę magii w życiu, na wiarę właśnie w cuda. No i cierpliwie i wytrwale dąż do swoich celów, bo sukces to jest coś, co naprawdę tutaj mi się bardzo, bardzo podkreśla. Zaangażuj się. Jakby tutaj jest coś takiego jeszcze, że jesteś dobrze, dobrze przygotowany i to, że może jesteś osobą w czymś początkującą, że w czymś dopiero zaczynasz, to tu jest u ciebie na plus, bo dzięki temu możesz w to wprowadzić jeszcze jakieś siebie, po prostu siebie, jakieś swoje innowacje.
I żeby unikać czegoś takiego, że pragniesz czegoś, czego nie masz, czujesz się taki nienasycony, zamiast dostrzegać to, co już masz. Wybieraj, że jesteś po prostu szczęśliwy teraz, w teraz, a nie, że będziesz, jak coś tam się po prostu zadzieje, bo to jest po prostu takie życie w iluzji. No i niepozwolenie sobie na to, żeby być szczęśliwym już teraz. Z tym paziem jeszcze buław. Tutaj może być ktoś, kto Ciebie inspiruje. No właśnie, jeśli nie wiesz w ogóle, co wybrać, to pomyśl sobie o osobach, które jakoś Cię przyciągają, jak które chciałbyś, chciałabyś być i jakby za nimi podążaj. Może ucz się od nich też, ale pozostań sobą. Wciąż się rozwijaj, nie przestawaj tego robić, ale już jesteś jakby wystarczająco dobra, wystarczająco dobry, żeby ruszyć ze swoimi jakimiś projektami. Może też <laughs> ze związkiem. Przepraszam. Tutaj było trochę o tym. Może tutaj się pojawić związek. Oczywiście może się pojawić jakiś król. Tylko żebyście się przy nim nie czuły jak paś, jak ktoś gorszy, mniej dojrzały. Bo nie czuły, nie czuli, bo to może też być kobieta oczywiście, że tak. Wyjmę tu jeszcze jakąś ostatnią kartę, którą przeczytamy, które mnie przyciągają. Żadne. <laughs> Żadne mnie dziś nie przyciągają. A gdzie są? Podsumowanie. Proszę o podsumowanie dla Ciebie. Jakieś rady, wskazówki, których nie przekazałam. Generalnie macie piękne karty, piękne energie, coś pięknego, nowego, pełnego uczuć, pasji, namiętności. Tutaj chce się pojawić, pełnego magii, takiego tworzenia z pasją, co przyniesie Wam sukces, stabilność, obfitość, mądre przywództwo. Mądre przywództwo.
W obecnej sytuacji musisz pokazać światu swoje zdecydowanie i pewność siebie. Epona, celtycka, rzymska bogini przywództwa i przewodnictwa, ofiaruje Ci swą mądrość. Uwierz, że masz w sobie wszystko, żeby za nią podążyć. Możesz zrobić wszystko, na czym skupisz swoją uwagę i z łatwością osiągniesz to, co zamierzasz. Czy jesteś tego świadomy, czy nie, sposób, w jaki radzisz sobie ze swoimi sukcesami, lecz również to, jak przeżywasz swoje porażki i straty, jest wzorem do naśladowania dla innych. Rośnie w tobie mądrość, wierność swoim zasadom, odwaga cywilna i pokora, a przy tym ogromny entuzjazm czynią z ciebie naprawdę wyjątkowego przywódcę. Epona jest z ciebie dumna. Także tak, możesz być tym przywódcą i nie umniejszaj sobie przez jakby swój wiek albo przez swój brak doświadczenia. Dziękuję pięknie. Dajcie znać, czy rezonowało. I dziękuję Wam serdecznie za te wszystkie serduszka pod filmami. Oczywiście proszę o więcej serduszek za każdym razem, kiedy czujecie, że coś tu jest dla Was, proszę zostawcie mi serduszko i ja wtedy mam bardzo dużą radość z tego. Radość, no i motywację, by więcej nagrywać filmów dla Was. Trzymajcie się, pa pa!